Dzień dobry, jest niedziela, dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pierwszy dzień wiosny w Polsce, w Irlandii już pierwszy dzień wiosny był,
W lutym, pierwszego lutego.
czyli tutaj już od dawna, a w Polsce od dzisiaj.
I pogodę też mamy ładną, wiosenną. Nie pada, ciepło.
No, nie pada w Irlandii, czyli,
Czyli wiosna, <laughs> lato
czyli wiosna, czyli lato, czyli możemy gdzieś się wypuścić. Oczywiście w promieniu do pięciu kilometrów, gdyż władza, przepisy, lockdown i tak dalej.
trwa.
Przynajmniej postaram się nie złamać, a jak złamiemy, to, to niedużo.
To zapraszamy.
Zostańcie z nami. Tą drogą przyszliśmy, a gdzie my jesteśmy, Agnieszko?
Jesteśmy w miejscowości Ballycurragh, na starym cmentarzu.
Zaczynamy zwiedzanie od cmentarza.
Tak, bo to jedyne co blisko i warte zobaczenia.
Tak, tutaj znajdują się groby sprzed trzystu lat, z lat tysiąc siedemset, ale też i z ostatniego, z ostatniej dekady. A ta wieża to jest pozostałość po kościele wyburzonym mniej więcej w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku.
Trzeci.
Kamień z tego kościoła użyto do budowy innych obiektów, a i zostało to, co zostało. Idziemy się przejść. A tutaj jest jakaś tajemnicza ścieżka. I proszę, prawdopodobnie być może jakiś dawny grobowiec, albo jakaś dawna kaplica, albo miejsce przechowywania zwłok przed pochówkiem. Tak to wygląda. Jeżeli irlandzki cmentarz, to i krzyże celtyckie, charakterystyczne, krzyż w okręgu. Prawdopodobnie pochodzi z wierzeń jeszcze poprzednich, jako z kultu solarnego, tak się domniemywa. Obecnie jest to jak najbardziej symbol katolicyzmu w Irlandii. I po długich poszukiwaniach w końcu od nas udało nam się odnaleźć keszyka.
Tak, Piotruś odnalazł. Była taka podpowiedź, jaka, Piotruś?
No, że tak by orzech, ale nie orzech, jakaś gra słów.
Nie daj się zwieść. I było zdjęcie tutaj na tą bramę. Ale ob-, obszukałam wszystkie te, bo to niby może troszkę orzech przypominać, ale nie było. Obszukałam tą tablicę, bo tak było zdjęcie, że taka śrubka, ale też są cztery śrubki, ale nie było. I Piotruś użył narzędzia do geocachingowca. O, proszę, na magnes. O. I znalazł. Oczywiście było tu, tylko tam u góry. Także się...
Z odpowiednim narzędziem możesz więcej.
Tak.
Narzędzie kupione na AliExpress. Takie właśnie
Do przyciągania metalowych rzeczy.
<laughs> różnych, różnych rzeczy z latareczką na końcu. Takie właśnie prezenty moja małżonka dostaje obecnie ode mnie. Więc kupuję jej różne dziwne przyrządy i się z tego poprzednim przyrządem otworzyliśmy jedną skrytkę, teraz za pomocą drugiego przyrządu zdobyliśmy drugą.
A już się chciałam poddać. Tak.
Tak, technika to podstawa.
Dokładnie. Także keszek zaliczony.
Jedziemy dalej.
I nieopodal od tamtego miejsca mamy kolejny cache, kolejne znalezisko.
Tak.
Jesteśmy przy takiej pompie dawnej z końca dziewiętnastego wieku i ta pompa była jakby takim no, centrum życia mieszkańców. Tutaj się gromadzili, stąd czerpali wodę i dopiero roznosili po domach. A w momencie, kiedy już pojawia się kanalizacja, to już tylko relikt przeszłości, tak zostawiona sobie ku ozdobie.
Dokładnie. Podpowiedź była, spójrz na dzióbek i tutaj kesztu był wsadzony w środku.
I było tam. Chciałabyś mieć taką pompę, Agnieszko?
Nie, mój kto by wiadra nosił.
<laughs> Kogoś by znalazła, no.
<laughs> I to jeszcze na trzecie piętro.
Tak kiedyś ludzie żyli, widzisz. I typowe irlandzkie obrazki, czyli krowy. Irlandia słynie między innymi z masła Kerrygold, znanego na całym świecie, i od tego rozpoczęła swoją ekspansję ekonomiczną. A to masło zawdzięcza właśnie tym krówkom. Po długich poszukiwaniach w końcu znaleźliśmy ostatniego już chyba dzisiaj kesza.
Tak.
Jesteśmy na wiadukcie nad drogą M osiem, a szukaliśmy sporo, dlatego że koordynaty przestrzelone no kompletnie od trzydziestu, od trzydziestu do pięćdziesięciu metrów błędnie podane, ale udało nam się znaleźć.
Tak, i nas pokazywały tam na środek, no.
Znaleźliśmy, wpisujemy się, a tak wygląda cache.
I wracamy, koniec wycieczki na dzisiaj.
Do następnego razu jeszcze drobne zakupy w polskim sklepie. Trzeba było wspomóc naszych i kupić pierogi.
Tak.
Dobra. Trzymajcie się.